Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, mój mąż akurat teraz musi rozmawiać przez telefon. No tak konsultant do nas zadzwonił, to wiecie, jak to jest, słuchajcie, jak już dorwiemy konsultanta na jakiejś infolinii, w jakimś problemie, no to słuchajcie, nie możemy tego przerwać. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Renata i słuchajcie, to jest poranek z papatką, piątek, piątunio, tak? Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jest Justynka, Beatka, Basia, jest Kasia, Dorotka, Kasia, Ania, słuchajcie, jest z nami Monika. Teraz nie wiem, czy umiem to przesunąć w drugą stronę, czy nie umiem. Jest Monika, jest Monika Górska, jest pani Walentyna, jest Grażynka. O, widzę, że Grażynka ma się dobrze, bo jest z nami. Grażynka, napisz. Jest Kasia, Ewa, Bogusia, Janina, Magda. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w upalny, bo u nas jest, słuchajcie, upalny piątek. Dzień dobry, Jola, Maria, jest Krysia Salwowska z nami. Dzień dobry, dzień dobry. Agnieszka, Gabrysia, Krysia. Witam Was wszystkich i każdego z osobna, słuchajcie. Ania, Tereska, Mirka, Jezus Maria, ile Was tutaj jest. <laughs> Jola, Jola, Beatka, Ania, witam Was serdecznie. Grażynka, Alinka, Renatka, Krystyna.
Grażynka, Alinka, Mareczek.
Witam Was wszystkich, Grzesia, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry uprzejmie. Gdzie jest, a gdzie jest Grzesiu? Na, Grze, Grzesiu dopiero teraz? Grze, ale jak Grzesiu dopiero...
Dzisiaj mamy, już wszystko przejechałam. Dzisiaj mamy ósmego września, piątek, piątunio.
Tak jest. Kończy się pierwszy tydzień szkoły dzieciaków. Niektóre są już totalnie załamane.
Tak, jest załamane, są, są mocno zmęczone, tak już.
Patrz, młoda pani Olszewska. Ale muszę wam powiedzieć, że jak czytam w tym roku wpisy na grupie prywatnej mojej córki, to poleciłem jej, żeby robiła to publicznie, ponieważ sposób formułowania zdań Jest komicznie śmieszny i, i, i fajnie to się czyta nawet i czytałbym, gdyby jakaś inna młoda osoba tak to pisała z rana, to, to powiedział, to bym to czytał chyba, bo, bo to jest coś dla mnie innego. To nie jest moja kawa czasem? Nie, nie moja.
Przyniosły sobie.
E, także fajnie, to muszę coś fajnego powiedzieć. Dobra, mamy piąteczek, nie? Piąteczek, także e, bawimy się. Imieniny obchodzi Adrianna, Maria oraz Radosław, Adam, Adrian, Adriana, Alan, Amon, Bratomił, Euzebiusz, Marianna, Nestor, Radosława, Serafina, Sergiusz, Teofil, Wiola, Zenon. W końcu mam swój tablet, mogę czytać. E, przysłowia na dzisiaj. Będzie piękna złota jesień. Gdy narodzenie Maryi pogodne, to będzie tak cztery tygodnie. Do lasu, ludzie, do lasu. Gdy na siewno, siewną jest błękitnie, wtedy pięknie wrzos zakwitnie.
O, już pięknie kwitnie u nas tam w lasach, widziałam.
Jakie Najświętsze Marii Panny urodziny, takie też i imieniny. piętnastego września będzie pięknie.
Tak.
Tak jest, ludzie kochani. Słońce wstało o piątej pięćdziesiąt siedem, zajdzie o dziewiętnastej dziewięć i uwaga, dzisiaj nie udajemy się do żadnego fizjoterapeuty, dlatego że oni mają dzisiaj swój dzień światowy. I wczoraj byłem u swojego, który stawia mnie na nogi po mojej wyprawie, bo tam niestety jeszcze w ciele jest mnóstwo rzeczy, które odcisnęło swoje piętno i on mnie tam musi stawiać. Więc wczoraj Łukasz powiedział, że nawet gdybyś chciał, to dzisiaj nikt cię nie przyjmie, bo my mamy ognisko. No to nawet jeśli ktoś, wiecie, jakby nawet was przyjął, to uważajcie, bo wiecie, jak się świętuje w Polsce, to się raczej przy kawie i herbacie nie świętuje, więc dajcie dzisiaj fizjoterapeutom spokój, niech świętują. Mamy dzień, uwaga, ty mi chyba powiedz, co to jest well, well-beingu? Well-being, well, czekaj, to może być ciekawe.
Nie, to nie polski dzień, więc ja
Well-be, well, well-beingu to się czyta? Well-being, celem tego dnia jest poszerzenie świadomości na temat well-beingu i inspirowanie ludzi do zwrócenia uwagi na swoje zdrowie i równowagę psychiczną. Ale co to jest well-being? Nie wiem, po polsku się nie da, nie wiem, nie wiem.
nie.
Jest Dzień Marzyciela dzisiaj. Dziękuję za życzenia, dziękuję. Dzień Dobrych Wiadomości oraz Międzynarodowy Dzień Alfabetyzacji.
O. Tak.
A my alfabet my уже знаем, уже пишет i czyтает i все буквы по порядку без ошибки называет. To jeszcze z podstawówki pamiętam.
No, tak wykułeś, że
Adelbert Ludwig Bolling. Szczęśliwym jest ten, który, kto przy zachodzie słońca cieszy się wschodzącymi gwiazdami. Nie macie zielonego pojęcia, jakie to jest piękne. Naprawdę. Szczęśliwym jest ten, kto przy zachodzie słońca cieszy się wschodzącymi gwiazdami.
tak.
A ja wracając z podróży cały czas przed komputerem i dawaj, albo coś się dzieje. Zresztą wczoraj mnie odcięło o godzinie ósmej, już spałem.
Ósmej.
I tak w gaciach we wszystkim, co było, tak spałem do rana. Nie byłem w stanie nawet się podnieść, tak się po prostu przemęczyłem. Gdzieś tu miałem dobry dowcip dla was. Hmm. Czekaj, czekaj. O! Dowcip, który zrozumieją tylko osoby w, w pewnym wieku, czyli my plus ewentualnie wyżej, bo teraz już tego nie zrozumieją.
A czemu od razu do mnie, czemu ani razu nie napisałeś do mnie z wakacji? Robi wymówki Jaś Małgosi. Nie miałem twojego adresu, a nie mogłeś napisać, to bym ci podesłał. No a widzisz, nie przyszło mi to do głowy. Zobacz, jak się świat zmienił. Jeszcze dowcipy są po prostu z, z czasów, kiedy, kiedy nie było komórek.
Graż-, Grażynka tam y, pisze, że y, aha, miałaś bez znieczulenia to badanie robione, no, kolonoskopię.
Które? O?
E, <laughs> no, e, ja wam powiem, słuchajcie, no, że, że ja miałam w zeszłym roku i gastroskopię, i kolonoskopię i zrobiłam sobie ze znieczuleniem i nawet, nie wiem, no, ja wiem, że to kosztuje, ale słuchajcie, nawet nie wiedziałam, że to miałam, nawet nie wiedziałam, że to miałam i, i po prostu no, po dwóch godzinach wróci-, wróciłam i, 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 i dalej działałam i, i było wszystko okej, także no. Ja polecam to, <laughs> mogę nawet powiedzieć, gdzie, gdzie jest to naprawdę bezboleśnie i bezstresowo robione, o, w ten sposób powiem, tak? Ale najważniejsze, Grażynka, o Jezus, już do mnie znowu dzwonią, jak to wyłączyć? Yy, najważniejsze, że ten, yy, że wszystko jest okej.
Przepraszam, dzień dobry, pewnie nas pani słyszy, ale obecnie nagrywamy, także ja pani muszę wyłączyć.
Yy, słuchajcie, na kasę robią w uśpieniu, nie robią w uśpieniu, na pewno, ale to w niektórych województwach, na pewno nie u nas, bo tutaj u nas dziewczyna ma mieć robioną gastroskopię i absolutnie w naszym województwie obdzwoniła wszystko, bo się strasznie boi, nie ma nigdzie na kasę chorych.
Czasami tak.
Nie ma. Nie ma na kasę chorych u nas w tym. W naszym województwie nie zrobią wam, bo dziewczyna wszystko obdzwoniła.
Może źle pytała.
Nie, pytała, no naprawdę się boi, pytała ten. Ja spałam przy gastroskopii, sam doktor powiedział, śpi, będzie ci dobrze. No, no tak się robi, chociaż powiem wam, hmm, neurochirurga dobrego znasz, Marek?
Nie.
Szczerze nie, nie powiem pani Mirko, nie wiem, nie wiem. Mój mąż miał bez znieczulenia i piszczał. No Marek miał bez znieczulenia, też miałeś no, gaz, pierwszy raz kolonoskopię robioną.
Co? Nie, co ty? A ja opowiadam bzdury jakieś totalne.
No.
Normalnie mnie uśpili, co, co się będą z takim chłopem męczyć? A w ogóle czemu taki temat dziś?
Aha. No bo tego, dobra, jedziemy, no takie, nie, bo tam, no bo Grażynka wczoraj już nam mówiła, że idzie i ten, nie?
Miał być o kawie. W taki sposób pobudzasz ludzi do życia? No.
No to to widzicie, to też jest różnie w różnych województwach, bardzo różnie jest w różnych województwach, tak jak tutaj słyszę, że w niektórych się usypia, w niektórych nie, nie wiem od czego to zależy, słuchajcie, nie wiem.
A patrz, co, ale jest, patrz, mam tym razem nowoczesny dowcip. Przy spowiedzi. Proszę księdza, zgrzeszyłem. Wiem, obserwuję cię na Facebooku. <laughs>
<laughs> O matko, dobra, jedziemy ten. O, tutaj Grażynka poleciła neurochirurga. No to zapiszcie, może warto, słuchajcie, no najlepiej właśnie z polecenia. Aha, w Niemczech cię spytają, Gabrysia mówi, czy chcesz spać, czy nie chcesz spać. No widzicie, no u nas się tak, Gabrysia, nie spytają, <laughs> tylko wkładają. No, <laughs> ja już więcej nie pójdę, ale no widzicie, yy...
Skąd ten temat wiesz wszyscy?
nie no, bo to wczoraj tam się zaczęło na szmatkach, słuchajcie, no a ja na przykład pójdę, bo mówię, no fakt, że zapłaciłam, no dobra, no okej, no nie kupiłam sobie czegoś, zapłaciłam za ten, byłam bardzo grzecznie obsłużona, przyjechałam na tą godzinę, po, po dwóch godzinach byłam już w domu i, i nawet nie pamiętam, że to miałam, tak?
Nie była po dwóch godzinach w domu.
No ale no, no,
Po dwóch godzinach siedziała jeszcze ze mną na...
no, no ale, ale ile to było, no kurczę, no to naprawdę i człowiek był...
Ale jak chcecie, chcecie się coś od małżonka dowiedzieć, to wejdźcie go, wróćcie. To jest fajne badanie, bo ona potem, małżonek wychodzi i ona jeszcze jest takim później. Ona coś do was gada, ale nie do końca jarzy. Wtedy możecie o wszystko zapytać, ona wam powie.
Hmm.
A czy on może być?
Dobra, to tam sobie babeczki zapisały. Dobra, a dzisiaj, słuchajcie, zmieniamy temat.
Nareszcie.
Eee...
Jak my zaczynamy od takich rzeczy, to nie wiadomo, na czym skończymy.
A, że opiekuję się. Eee, tak, no i przeszłam to dobrze i, i wiem, że do tego badania wrócę, tak? Że wszystko tam było ok, ale wiecie, no trzeba się badać. Najważniejsza w tym wszystkim jest profilaktyka, tak? Nie profilaktyka, prewencja, o.
A wiesz, co robi deszcz, kiedy jest zmęczony?
Nie.
Co deszcz może robić, jak, jak jest zmęczony?
Nie.
Pada na twarz.
No to już stój, stój ładnie. Yy, I słuchajcie, dzisiaj, dobra, zmieniamy temat na inny, delikatniejszy, o zielonej kawie. Yy, chociaż kawa zielona nie jest delikatna w smaku, ale zmieniamy, tak? No. Bez panie znieczulenia dostałam aerozol do ust, lekarz pan pochwalił mnie. Yy, no, czy Gabrysia, mówisz tutaj o gastroskopii, tak?
Tak.
Yy, słuchajcie, jeżeli ktoś się boi gastroskopii, powiem, jak cię ten doktor nazywa?
Nie wiem.
Doktor z Poznania, podpowiedzcie, chirurg. Yy, Murawa, doktor Murawa, jak chce, jak, jak, ale nie powiem tylko teraz tak. Yy, wejdźcie sobie na Facebooka, doktor Murawa, Poznań, on przyjmuje też w Zielonej Górze i chyba w Środzie Wielkopolskiej, chirurg, głównie kobiety, piersi, takie rzeczy, ale ym, on zachęca do badań i na wizji pokazuje, jak kolega mu robi gastroskopię. Trwa to siedem minut. Pokazuje, jak się przygotować i jak się nie bać, więc jest to filmik z maja, kwiecień, maj, coś takiego. Także Ci, co się boją, wejść na profil doktor Murawa i zobaczyć. W ogóle doktora posłuchać ten.
I wyobraźcie sobie, jak będziecie się bali, jak się okaże, że, że jednak tam coś się dzieje, co mogliście przez te badanie dużo szybciej wykryć.
Tak.
Wtedy to dopiero przestaniecie się bać, bo wtedy wam będzie wszystko jedno, byle ratowali. Więc nie boimy się i się badamy.
Tak, Mirka, nie wiem, czy ktoś widział ten filmik? Czy ktoś z Was widział ten filmik, jak on sobie przez... Tamten filmik trwa osiem minut, kolega mu robi normalnie na, na... On podchodzi, kolega mu normalnie to robi, opowiadają, co trzeba robić, jak trzeba oddychać, jak trzeba się przygotować, że to nic nie boli, tak?
I cały czas mówimy o gastroskopii, żeby było jasne.
I, mów, i mówimy tu o gastroskopii, naprawdę powiem Wam, że jak Irenka widziała, jak ja zobaczyłam ten film, powiem Wam, że nawet bym ten.
Aha. Aha.
Także
Ale ty mówiłaś, gdzie w Poznaniu robiliśmy, czy nie?
nie, ja nie mówiłam gdzie.
Ja generalnie, słuchajcie, od razu mówię, nie jesteśmy opłacani i rzadko chodzimy do lekarza, ale do dentysty z dziećmi i, i, i te wszystkie badania robiliśmy i, i będziemy pewnie robić w Szpitalu Świętego Wojciecha w Poznaniu, więc jeżeli ktoś jest z tamtych okolic, to uprzejmie zapraszam, ale szpital jest prywatny, od razu mówię, także my wychodzimy z założenia, że trzeba raz iść i, i, i być dobrze obsłużony, niż się prosić i, i tracić czas w kolejkach i, i tak dalej. Wiecie jak jest, nie? Więc, więc yy, nigdy nic złego, a chodzę do tego szpitala, czy korzystam z dziećmi, czy, czy kiedyś jeszcze z sobą chyba po raz pierwszy od kilku ładnych lat i zawsze było wszystko w porządku, także pewnie szpital o tym nie usłyszy, że dobrze o nim mówię, ale zawsze o nim dobrze mówię, bo jest naprawdę okej. A dentysta dziecięcy, czy operacja, a potem jak się okazuje, że nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć, była w taki sposób zrobiona, że ja przez w całym, w całym swoim życiu nie byłem tak zrobiony, a się okazało, że jakbym poszedł na N F Z i tak bym za to zapłacił, zapłaciłbym więcej, a resztę, a resztę nie chciałem mieć.
O wiele więcej byśmy zapłacili i ile czasu byśmy stracili, tak.
Także nie zawsze komercyjnie znaczy drożej. No. Mhm.
Aha, no to widzicie, no każdy ma inne doznania, ale mówię, dla tych, co się boją, zobaczyć ten filmik, tam nie jest tak, tam nic nie jest drastycznego, tam jest normalnie sposób, no po prostu życie, tak, no co mam powiedzieć, życie. Dobra, yy, no to chyba ci o tej zielonej kawie nie będzie już.
A, a mogę ci zejść z tego twojego tematu na ten, ale ja mówię, no możesz mówić, ale to mi się podoba. Pani mąż pożera mnie wzrokiem. No cóż, lubi tłuste. No i teraz możesz przejść do tego, czy, zielon, czy zielona kawa odchudza.
Nie, no to, no, a to mi się nie podoba.
Ale mi się podoba.
No mi się ten kawał nie podobał, dziewczyny, okropny ten kawał był.
<laughs>
Yy, Oglądałam wasze miasteczko Wolsztyn, Makłowicz podróży, bardzo ładne, dużo zieleni, super, super.
No.
Tak, pani Basiu, powiem, że nasze miasto jest bardzo ładne, w tym tygodniu byliśmy. Nie obrażajcie się, ale powiem takie, dobra, chyba już o tej kawie zielonej, która odchudza dzisiaj nie będzie, bo Marek z takimi brzydkimi kawałami tutaj.
Ale jaki on jest brzydki, no lubi tłuste. Przecież to wy jesteś takie wredne, a nie?
Słuchajcie, w tym tygodniu powiem wam tak, miasto mamy przepiękne, chociaż ja bardzo rzadko do centrum idę, bo ja, no, no wiecie, że cały czas pracuję i w ogóle tego, ale no, miasto jest zielone, jest przepiękne, jest bardzo czyściutkie.
<laughs>
W tym tygodniu musieliśmy pojechać do Piotrkowa Trybunalskiego i po prostu to był dla nas szok. Miasto, które ma siedemdziesiąt tysięcy osób, słuchajcie, strasznie zaniedbane. No i, i, i nie wiem, no, no strasznie zaniedbane, widać, że tam nie ma ludzi, nie ma tam młodych ludzi, tak?
A.
Tam tylko co, co jest ładne, to jest sąd w centrum i nic więcej, słuchajcie.
No i kościoły.
I kościoły, i sąd, i nie ma nic, po prostu nawet nie było gdzie kawy wypić rano.
<laughs> Ale toaletę miałeś, o co ci chodzi? Czego, czego narzekasz, kobieta?
No to, to no pan w toalecie był bardzo miły, tak, to trzeba przyznać, tak? Ale i wiecie co, jak, no nie, no tak, no, no tak było, no, no to, no, no mówię prawdę, słuchajcie, tak. Jest bardzo dużo tego, ale też jest no, dużo takich właśnie miejsc zaniedbanych.
siedemdziesiąt,
Także jak wróciłam do naszego pięknego Wolsztyna, to mówię, kurde, no, no.
siedemdziesiąt tysięcy ludzi, a pa, <laughs> moja żona zapamiętała pana w toalecie.
Zapamiętałam pana w toalecie, bo był, bo tam było najczyściej i był bardzo, bardzo grzeczny.
Ja się odcinam.
No, no nieraz takie rzeczy się zapamięta, no tak, no, no.
Czekaj, czekaj, to ja ci, ja ci jeszcze jeden dowcip, bo dzisiaj mam dzień na dowcipy. Żona kanibala do męża. Kochanie, teściowa będzie na obiad. To ja już bym wolał warzywa. <laughs>
Eee... Zielona Góra jest też bardzo ładna.
No.
Zielona Góra jest tak pięknym miastem. Uwielbiam Zieloną Górę. Słuchajcie, w Zielonej Górze od jutra zaczyna się winobranie.
No.
Także my tam nie będziemy w tym roku, ale jeżeli chcecie, to, to nie macie. Weekend będzie piękny. Chcecie gdzieś pojechać, no to jedźcie do Zielonej Góry na winko, bo będzie, będzie winobranie.
Jak znam życie, też będzie wódka i inne rzeczy.
No, ale i, i tam jest też czyściutko, jest zielono i jest bardzo ładnie.
I hałaśliwie od dzisiaj.
Bardzo ładnie. No, hałaśliwie, ale jest bardzo ładnie. Troszeczkę o kawie, wysyłamy za pobraniem. Powiem o tej kawie zielonej, bo tutaj się trochę przygotowałam. Kawa zielona, powiem krótko, tu już, bo tutaj miałam nawet jakieś takie przykłady, już tego nie będę mówiła.
No to ty tego nie miałeś.
Kawa zielona to surowe ziarna.
No.
Można dostać w sklepach surowe ziarna niemielone, my mamy akurat surowe ziarna mielone. Tak, zielona kawa, która zamiast zostać wypalona, została poddana ekstrakcji. Zawiera dużo mniej, zawiera dużo mniej kofeiny niż klasyczna kawa. Ale jak tą kawę wypalają, to ta dobra kawa jest, nie ma, słuchajcie, polifenoli, tak, takiego kwasu, który się nazywa kwas chlorogenowy. A zielona kawa to ma, ten, o to chodzi o ten kwas chlorogenowy. On spowalnia przyswajanie tłuszczów i, za, i zamianę ich na nadmiar w tkankę tłuszczową, tak? Jest bardzo dużo badań na ten temat prowadzonych.
Kawa ta jest przyrządzana na dziesiątki sposobów, bo niektórzy ziarna tej kawy moczą przez całą noc, potem to odlewają, trzymają trzy dni w lodówce i to popijają. Niektórzy normalnie gorącą wodą to zaparzają i wypijają. Można to też pić z różnymi dodatkami, z cukrem, słodzikiem, kardamonem, z jakąś przyprawą do kawy, tak? Także tak to wygląda. Badania naukowe potwierdziły, że spożywanie kawy odgrywa ważną rolę, słuchajcie, w prewencji cukrzycy typu drugiego, a ponadto kofeina zawarta w kawie wywiera korzystne działanie na metabolizm, tak? Yy, Także tutaj kawa. Zielona kawa zawdzięcza swoją nazwę właśnie kolorowi, dlatego że jest niewypalana. Ta postać kawy nie posiada charakterystycznego zapachu, nie, nie posiada smaku palonej kawy. Tak wręcz można powiedzieć, że ta kawa zielona jest niedobra, słuchajcie. Ma cierpki smak, ale słuchajcie, właśnie jest wykorzystywana w procesie odchudzania do popijania. Takie trzy filiżanki spokojnie można wypić. Można też kupić, my akurat nie mamy w tej chwili, kapsułki z zielonej kawy, które można sobie też połykać, tak? Kawa zielona znalazła też zastosowanie w kosmetyce. My mamy taki balsam do ciała z zieloną kawą. On jest bardzo fajny na celulit, rozstępy, tak, na ujędrnienie ciała po prostu, tak?
No tak.
Teraz tak, tu już o tym kwasie mówiłam i ogólnie pod, pod, podsumuję to. Spowalnia przyswajanie cukrów i ich transformację w tłuszcz. Stymuluje spalanie, eliminuje tłuszcz z tkanki tłuszczowej, przyspiesza metabolizm, tak? I to wszystko zostało potwierdzone w badaniach klinicznych. Także tak, ta kawa, aha, i teraz ile ona kosztuje? Tutaj jest dwadzieścia pięć deko i kosztuje dwanaście złotych. Tak, dwadzieścia pięć deko kosztuje dwanaście złotych. Mówię, nie jest to, nie jest to smak taki jak ta prawdziwa kawa czarna palona, tak?
Tak, zdecydowanie nie jest.
Zdecydowanie nie jest, ale jeżeli ktoś chce spróbować, to można, mówię, tam znam klientki, które sobie ją piją, tak, albo sobie dosmaczają jakimiś tam przyprawami i też fajnie smakuje.
Bo ona nie jest po to, żeby smakować.
No.
Chociaż nie jedną rzecz człowiek kiedyś uważał, że mu nie smakuje, potem mu smakowała.
Tak, z czasem można się do różnych smaków ten y, przyzwyczaić.
I do ludzi.
Tak.
Tak?
Tak.
Tak. Ja tutaj tylko czytałem, ktoś tam pisze, że mąż w tym roku nie pojedzie.
E,
No, nie, poje, nie pojechaliśmy handlować do Zielonej Góry, ale jedziemy w niedzielę pooglądać. Zobaczcie, jak to z drugiej strony wygląda, bo myśmy zawsze siedzieli na tym straganie i, i co najwyżej biegliśmy, żeby zobaczyć, co się dzieje, a teraz sobie na spokojnie przejdziemy.
Jest tam kilka punktów, które trzeba zahaczyć, co spowoduje, że musimy ze sobą wziąć kierowcę, bo są tacy ludzie, co...
No trochę winka trzeba sobie tam wypić, słuchajcie, też trzeba wesprzeć tych małych przedsiębiorców z Zielonej Góry, te małe winiarnie, słuchajcie.
A, jak jesteś, jak jesteście w Zielonej Górze, ja mam nadzieję, że Góral w tym roku będzie, tam na rogu zaraz przy Bachusie stoi Góral i ma najlepsze kapcie na świecie. Kapcie starczają od jednego winobrania do drugiego.
Tak, ja też dosłow, dosłownie też sobie pojadę, kupię sobie kapcie, kupię sobie jakieś dobre winko, jak będzie ten
Dokładnie niszczą się przed ostatnim. Tak. Na pewno będzie stał nas przyjaciel z Węgier, Vincent, który ma, do, który ma dobre produkty i w dobrej cenie produkty skórzane, paski, nie paski, naprawdę facet ma świetne rzeczy.
z Węgier Vincent, który ma bar. Tak, te paski, jak nam się uda, to może od niego weź, zobaczymy.
No.
No.
Tak, smaczna, ale jest bardzo zdrowa, tak, dobra. To teraz pytanie końcowe, czy ma być dowcip taki typowo kobiecy, jak dla mnie on jest typowo kobiecy, a to grzecznie się nie da, ale nie może być taki kobiecy, bo on pokazuje, jak wy reagujecie.
Grzeczny ma być.
Może być czy nie? O kochance. Słuchajcie, jak dla mnie typowo kobiecy.
Góral nie wysyła kapci, jest, góral jest, jak to się powiedzieć,
Górola trzy razy prosiliśmy, mówimy w czasie pandemii, kiedy miał strasznie źle, ponieważ no nie było targów, mówimy: Góral, chodź tutaj, postawimy cię, dziewczyny kupią twoje kapcie, bo są dobre. Ale Góral się bez problemu, zobaczycie go na ulicy i bez problemu będzie sypał jak z rękawa e, dowcipami, zagada was na śmierć, ale jak tylko włączycie kamerę, to Górala nie będzie.
ale Facebook to nie dla niego i kamera nie dla niego i no, no.
To Góral... A fajny hop jak nic, nie? Taki krypel mały, ale taki góral z Sulechowa, bym tak powiedział. No. Dobra, to teraz dowcip końcowy, tylko nie bijcie, bo on, on jest tak zwany męski, ale ja uważam, że to jest typowo damski dowcip. Słuchajcie do końca, nie? Julia, muszę coś ci wyznać. Jestem kochanką twojego męża. O masz, Moniczko, nikomu już nie można ufać. A mój mąż twierdzi, że wszystkie jego kochanki są młode i piękne. Jest kobiece?
No bardzo kobiece, słuchajcie, bardzo,
No. Ale ja bym nie wpadł, żeby tak odpowiedzieć.
bardzo kobiece, no to, to tylko kobieta mogła kobiecie tak powiedzieć.
Tak jest. No. A to chcesz grzeczniejszy dowcip? Jest jeszcze jeden, znalazłem fajny grzeczniejszy. Jak stanąć w kolejce do mięsnego?
No.
Boczkiem. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia w poniedziałek na poranku z papatką.
Dobrego weekendu.
Wy też tam w poniedziałek na poranku z papatką. A o dziesiątej transmisja papatkowa, o trzynastej transmisja na szmatka papatki. Tam już chyba się pojawi nowa dziewczyna, zobaczymy. Bo zgłosiła nam się taka jedna fajna dziewczynka, która chciałaby z wami na szmatka papatki popracować, zobaczymy. No i o piętnastej znowu tutaj. Także do zobaczenia.
Zapraszamy.
Jeszcze patrzę szybciutko, co wy tu piszecie, a wy się tu uśmialiście się. A w Zakopanem sprzedaje kapcie. Krystyna, on kapci w Zakopanych nie sprzedaje, bo większość kapci sprzedawanych w Zakopanych to nie jest ta jakość, to nie jest ta, to nie jest ten jakość, którą on ma, więc rozkupcie od góra, mówię wam, od jednego winobrania do drugiego wam starczy.
Bo żonę ma z Wielkopolski, no.
Dobra, kończę, cześć i czołem, bye.